Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak szybko i sprawnie zrobić spis treści. Mamy tutaj tekst przygotowany. Pogrubione są rozdziały, tak jak w Twojej pracy. I zajmiemy się dzisiaj tutaj na wstążce w narzędziach głównych obszarem styli. Style pomogą nam w szybki sposób, jak już sobie sformatujemy tekst, zrobić spis treści. A więc zaczynajmy. Zaczniemy sobie od tutaj zaznaczenia tekstu i wciśnięcia nagłówek jeden. Tak jak widzisz, jest tekst się zmienił, tutaj został dodany odstęp. Ten odstęp nam nie jest do niczego potrzebny, więc sobie od razu ustawimy tutaj w naszych stylach, żeby ten odstęp zniknął i się nie pojawiał już przy następnym zaznaczaniu i wciśnięciu nagłówek jeden. Dobra, wciśniemy sobie prawy klawisz myszy, modyfikuj, wchodzimy w formatuj, akapit, wciskamy tutaj w obszarze odstępy, wciśniemy sobie przed sześć punktów, po sześć punktów i wciskamy OK. Dobra, mamy zrobione. Teraz sobie zaznaczamy nasze teksty po kolei, nasze rozdziały. To, co jest pogrubione. Rozdział cztery, pięć i podsumowanie spis rysunków. Dobra, mam zrobione. Teraz jeszcze, zanim zrobimy spis treści, chcielibyśmy sobie wstawić numerację stron. Wchodzimy sobie w wstawianie. Tutaj w obszarze nagłówek stopka wciskamy numer strony, dół strony i wciskamy zwykły numer. Zamykamy nagłówek i stopkę. Strony mamy ponumerowane. Super. Dobra. Teraz w spisie rysunków i w spisie tabel chcielibyśmy, żeby znalazł się, znalazła się nazwa naszego rysunku i nazwa naszej tabeli. No to sobie zrobimy. Wejdziemy w odwołania i tutaj w obszarze podpisy zrobimy wstaw spis ilustracji. Tutaj w ogólnych mamy formaty, możemy sobie wybierać, jaki format chcemy dla naszego tutaj spisu rysunków, a my zostawimy sobie z szablonu, wciśniemy tylko w etykiecie podpisu rysunek. Z formatu nie będę zmieniał, zostawiam. Wciskam OK. Dobra, mamy zrobione jedną rzecz. Teraz spis tabel sobie zrobimy. Tutaj nam Word zmienił, ale to w szybki sposób możemy zamienić z powrotem tak, jak powinno być. Zaznaczamy sobie ten tekst, wchodzimy w nagłówek jeden, wciskamy i mamy zrobione. Dobra. Teraz sobie zrobimy wstawimy odwołanie do naszej tabeli. Wchodzimy tutaj w ogólne, etykietę podpisu, znowu wciskamy tabela i OK. Dobra, mamy wstawioną. Tabela jest na pierwszej stronie, rysunek na drugiej i wszystko się zgadza. Dobra. Teraz sobie wstawimy pustą stronę. Tutaj wstążka wstawianie, pusta strona i tutaj sobie wstawimy nasz spis treści. Wchodzimy tutaj w odwołania, tutaj obszar spis treści, wciskamy tutaj tabela automatyczna i spis treści został szybko i sprawnie zrobiony. Jeszcze jedna rzecz. Tutaj nie zaktualizowały nam się numer stron, ponieważ rysunek jest na trzeciej stronie, a nie na drugiej i tabela jest na drugiej stronie. No to zaznaczamy sobie to, wciskamy aktualizuj pole i aktualizacja wyłącznie numerów stron. OK. Tutaj to samo, aktualizuj pole, wyłącznie numerów stron. OK. Mamy zaktualizowane, mamy zrobione i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Teraz na przykład jak jeszcze byśmy chcieli dodać na przykład jakiś nowy rozdział, może nowy podrozdział nawet. Załóżmy tutaj, wcisnę sobie Enter, Enter. Zrobię tutaj podrozdział cztery kropka jeden. Zaznaczę go sobie jako nagłówek dwa. Tutaj też prawy klawisz, modyfikuj. Zrobimy sobie tak jak w naszym nagłówku jeden, czyli damy sześć punktów przed, sześć punktów po odstępach. OK, OK. Mamy zrobione, podrozdział jeden. Teraz chcielibyśmy zaktualizować nasz spis. Wciskamy lewy klawisz myszy. Wchodzimy tutaj w aktualizuj. Aktualizacja całego spisu. OK. Nasz podrozdział cztery jeden został dodany. Wszystko jest w porządku. Ładnie nam Word zaktualizował cały spis treści. To wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.